Czy weganie mają niedobory, czy po prostu brak apetytu na prawdę? Bo jak patrzę na niektóre talerze, to serio myślę, kochana, ty to jesz, czy to jest po prostu dekoracja z Ikei? Serio. Słuchaj, mózg jest z cholesterolu, a rośliny mają cholesterolu tyle, co influencerzy pokory, czyli zero. Hormony potrzebują tłuszczu, a oni wpychają tofu, które ma konsystencję gumki do mazania i smak nadzieja, że będzie lepiej. B12 z suplementu, omega-3 z glonów, czyli z sałatki dla ryb. Żelazo wchłania się jak rady od teściowej. Niby je słyszysz, ale tak naprawdę nic się nie dzieje. A potem nie mam energii, ale to proces. Jaki kurde proces? Proces gaśnięcia. Organizm wchodzi w tryb lampka rezerwy i jedzie na oparach motywacji z TikToka. I wiesz, co jest najlepsze? Jak powiesz, że może jednak warto zjeść mięso, to robi się taka cisza, jakby ktoś im zabrał prawo głosu, wolność osobistą i kartę na hummus w jednym momencie. Nie hejtuję, ja obserwuję. A to, co widzę, to dieta, na której nawet bateria w pilocie długo nie pociągnie. Jeśli chcesz więcej takich tekstów, które wywołują u ciebie herbatę w nosie ze śmiechu, napisz w komentarzu: Paula chce więcej tego mięsa.